Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę. Pompuj, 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 wypompuj zęzę. Pompuj, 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 wypompuj zęzę. Choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Kolejna fala zalała pokład, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Starego koja także zamokła, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. No cukier na słono, herbata gnije, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. No pompuj na Boga, może przeżyjesz, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. I jeszcze raz! Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pompuj, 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 pompuj.